Oto jak zrobić nemosa w Minecraft. Macie bardziej rozwinięty poradnik na kanale, więc możecie sobie wejść, ale to jest tak w skrócie. No to pierwsze, co musicie mieć, to ułożony ekwipunek i wasze bindy, które chcecie sobie zrobić. <clears throat> Możecie się zainspirować bindami, które macie w odcinku z pierwszego Nemosa, jakiego nagrałem. I tam macie moje bindy i jak to wszystko zrobić dokładnie, ale robicie sobie bindy i układacie sobie ekwipunek jak chcecie. Wchodzicie na jakiś serwer practice, na którym macie tak dostępne nemosy, możecie sobie wejść na MineStara, MC Vision lub znajdźcie po prostu jakiś inny serwer i to trzeba po prostu ćwiczyć. I Nemos wygląda w ten sposób, że macie dwie pajęczyny jakby na głowie i na nogach. Później macie obudowane, to jest taki jakby box i macie takie dwie te. I to się właśnie nazywa Nemos. I później sobie po prostu bijecie przeciwnika tak, żeby nie wyszedł. I tego się trzeba po prostu nauczyć. I co? I to tyle. Także życzę wam powodzenia w nauczeniu się tego Nemosa i trzymajcie się do następnych.